Siemanko, zapewne zastanawiacie się, co się dzieje z Wartburgiem, gdzie są filmy, o co chodzi, znowu dodasz radość za 3 lata. Nie no, powiedziałem w ostatnim odcinku, że najprawdopodobniej spotkamy się, kiedy już będę miał silnik. Sytuacja jest taka, wybuchła tak zwana mała afera cwajtaktowa, tak to nazwałem. Robiłem jakieś takie małe pierdoły różnego rodzaju, niewarte publikacji w dużym filmie, bo zajęłyby jakieś 3 minuty, także nadal nie mam silnika, zostało 16 dni do wyjazdu. Z plusów, z pozytywów, plus lub pozytywy tej całej akcji są takie, że udało nam się uzbierać ponad 43 tysiące złotych. Więc jak tylko to, co tam powinno być, wróci na swoje miejsce, na pewno się z wami niezwłocznie tym podzielę. Także nie martwcie się, systematyczność jest w miarę zachowana, po prostu przez ostatni 8 dni niewiele się tu działo, no bo nadal nie wiem, jak wóz jeździ, więc nie miałem się jak podzielić, nie wiem, czy odpali, czy odpalał, także w sprawie wyjaśnienia, co się wydarzyło, no to w następnym filmie na pewno się tego dowiecie. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję.